Daniel Magical, 1 złoty.
Cześć, Daniel Magical!
Największym patostreamerem w Polsce, idiot.
Nie jestem żadnym patostreamerem! Kurwa, czego wy nie rozumiecie, ludzie? Nie jestem żadnym patostreamerem! Jestem normalnym youtuberem, nie żadnym patostreamerem! Odpierdolcie się nareszcie ode mnie, ludzie! Pa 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 ulani ram pim pa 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 pa.
Góral, 1 złoty. Jesteś patostreamerem, bo wyzywasz ludzi i zażywasz substancje wyskokowe na live.
Nie zażywam żadnych narkotyków! Nie zażywam żadnych narkotyków, nie jestem patostreamerem i odpierdolcie się ode mnie! Ostatni raz wam mówię!
Puszka Pepsi, 1 złoty. Jesteś patostreamerem większym niż Major.
Nie jestem, kurwa, żadnym patostreamerem, odpierdolcie się ode mnie! Nareszcie, kurwa, odpierdolcie się ode mnie! Nie jestem żadnym patostreamerem! Odpierdolicie się ode mnie, ludzie? Nie jestem żadnym patostreamerem!
1 złoty. Siema Pokémon. Jesteś alkoholikiem i patostreamerem.
Spierdalaj, typie, nie jestem... Dobra, pierdolcie się, nie robię tego live'a, nara, kurwa. Pierdolę was, kurwa, jeśli macie mi... Wzywać mnie od alkoholika, że jestem patostreamerem, to...